Siema Wam wszystkim, cześć i witajcie. Dzisiaj porozmawiamy sobie troszeczkę na temat nawigacji dla młodych kierowców, dla starych kierowców, dla niedoświadczonych oraz dla doświadczonych kierowców. Jaką wybrać? Ile zapłacić? Czy warto w ogóle kupować nawigację? Zapraszam do oglądania. Może najpierw przedstawię, jakich ja nawigacji używam, a potem opowiem, jakie nawigacje polecam Tobie. Ja używam podczas prowadzenia samochodu w Europie, w Polsce właściwie też dość często, bo Polska jest takim specyficznym krajem, który często wymaga tych nawigacji od nas, jakichś bardziej rozwiniętych. Więc ja używam przede wszystkim starego, dobrego TomToma, w którym mam wgrane mapy. I teraz Wam powiem, jakie mapy mam wgrane. Mam wgraną Europę Centralną, czyli od Polski zaczynając, kończąc po Francję i kawałek tam dolnej części Europy. Ja osobiście używam tylko Polska, Niemcy, Benelux e, i ten kawałek Francji do portu. Oraz oddzielnie mam dograną mapę Anglii, Wielkiej Brytanii właściwie i Irlandii. Dlaczego mam tak podzielone? Ano dlatego, że jak kupowałem tą nawigację, której teraz używam, TomToma właśnie, to miałem całą Europę w niej zainstalowaną, ale pamięć wbudowana w tej nawigacji to jest dwa giga i nie ma opcji czytnika kart. dwa gigabajty przy aktualizacji map okazało się, że nie mogę już całej Europy mieć, mogę tylko wyznaczony kawałek. A pech chciał, że te drogi, którymi ja jeżdżę, co tydzień przemierzam te drogi, nie są w jednym kawałku, więc mógłbym wziąć, wziąć albo Europę Centralną, zainstalować, czyli bez Anglii, albo fragment z Anglią, ale bez Polski. No powiem szczerze, że wiąże to się czasami z problemami, no bo często rozładowuję bądź ładuję w Anglii, a często też rozładowuję, rozładowuję bądź ładuję w Polsce. E, więc chciałbym te mapy mieć w jednym e, urządzeniu na raz i nie musieć za każdym razem instalować. Ta instalacja przy tak wolnych pamięciach, jakie są w tych starych urządzeniach, to trwa czasami godzinę. Tak więc zainstalowałem sobie najnowszą mapę, e, znaczy teraz, w tym wczoraj właściwie zainstalowałem najnowsze te mapy, aktualizowałem, bo już nie miałem objazdu obwodnicy Inowrocławia, tam połączenia czternastki z jedynką w Anglii, tych rzeczy nie miałem, już zaczęła powoli głupieć po polach prowadzić, obwodnicy Ciechanowa nie miałem, więc już stwierdziłem, że najwyższa pora na aktualizację. Zainstalowałem te, te mapy i dalej mogę ich używać, ale w międzyczasie napisałem do supportu TomToma, ponieważ powoli nosiłem się z zamiarem być może wymiany, bo na tym moim starym urządzeniu nie ma oczywiście korków, nie ma jakichś wydarzeń na drodze, tego wszystkiego. Tutaj jest brak całkowity. Support dał mi dwadzieścia pięć procent upustu i nosiłem się z zamiarem kupna nowej nawigacji. Z tym, że, i tu podkreślam, bo to też jest bardzo ważne, mój system pracy wygląda w ten sposób, że ja naprawdę w ciągu tygodnia ładuję się w jednym miejscu w Polsce, najczęściej, no czasami dwa albo trzy, ale to rzadkość, co w Polsce to zawsze sobie jakoś poradzę, nie potrzebuję do tego nawigacji jakoś szczególnie, oraz zdejmuję się w jednym bądź czasami dwóch miejscach w Wielkiej Brytanii po kodzie, więc też nie mam potrzeby jakiej nie wiadomo jakiej nawigacji używać.
Czasami ładuję się w Beneluxie, ale to też łatwo jest znaleźć ten adres. Więc ja po prostu jak ja jeżdżę, to ja potrzebuję czterech adresów w ciągu tygodnia. Inna sprawa, jeżeli ja jeździłbym po całej Europie, czyli dzisiaj ładowałbym się w Hiszpanii, jutro we Francji, pojutrze, nie wiem, w Normandii, czy gdzieś indziej, czy w Lizbonie na przykład, we Włoszech, prawda? Jakbym tak jeździł, to owszem, zainteresowałbym się kupnem nawigacji e, porządnej dla ciężarówek. Ale przez to, że jeżdżę regularnie, właściwie jednymi drogami, u mnie trasa, którą ja przejeżdżam, to jest tak zwana E trzydzieści, ten kto się orientuje, ten wie, czyli główna trasa tranzytowa wschód-zachód. Tutaj nawigacji naprawdę nam nie potrzeba. Więc ja używam tego starego TomToma, bo mi nie jest go szkoda po prostu. On już teraz e, po prostu działa. Ja już dwa razy wymieniałem płytę główną, bo się tam paliła. E, już baterię wymieniłem na nową, więc wiecie, ten sprzęt jest taki, nie szkoda go. Odpalam auto, on się włącza i, i sobie pracuje. Druga nawigacja, którą mam, ale rzadko jej używam, jest to nawigacja igo zainstalowana na tablecie. Na dobrą sprawę raz w miesiącu to igo potrafię włączyć, tylko żeby sobie porównać, ale szczerze to nigdy tego nie używałem, bo nie mam takiej potrzeby. Trzecia nawigacja, której używam, jest to nawigacja, której używam dość regularnie, rzadziej niż TomToma, ale częściej niż igo. Jest to nawigacja Map Google. Właściwie to nie używam jej jako nawigacji, używam jej wyłącznie do sprawdzenia tak zwanego trafiku, trafika, czyli sprawdzam korki, sprawdzam natężenie ruchu, sprawdzam, czy jakieś drogi nie są zamknięte, a jeżdżąc często po Anglii w nocy, zdarza się, że drogi bywają zamknięte, więc lepiej dobrze sobie to przejrzeć, zanim się w drogę wyruszy. I teraz pytasz mnie ty, jakiej nawigacji potrzebujesz. Więc ja pytam się ciebie, do czego potrzebujesz tej nawigacji? Jeżeli jeździsz stałymi trasami, albo na przykład jeżeli jeździsz tylko po Polsce, to odradzam kupno nawigacji jakiejś tam takiej dedykowanej dla ciężarówek. Nawigację typu TomTom, nawigację typu Garmin, takie te droższe nawigacje, no nie mają według mnie najzwyczajniej w świecie sensu. Według mnie po Polsce przede wszystkim mapa, żeby znać drogi. Pojeździsz dwa trzy miesiące, będziesz znał wszystkie główne drogi w Polsce, bo to nie jest tego aż tak dużo. I przede wszystkim dobre C B radio, żeby dopytać, czy gdzieś nie ma wiaduktu, bo nawigacja ci tego nie powie, a na radiu możesz się dowiedzieć. A nawet jak jest wiadukt, to okaże się, że możesz pod niego się spokojnie zmieścić. Jeżeli jeździsz, tak jak ja, w transporcie międzynarodowym, ale transporcie międzynarodowym takim prostym, że wyjeżdżasz z Polski, jedziesz do Anglii czy do Holandii, zdejmujesz, ładujesz coś w tym kraju i wracasz z powrotem. Dla mnie to jest bardzo prosty transport, do niego naprawdę nie potrzeba nie wiadomo jakiej nawigacji, więc jeżeli jeździsz w takim transporcie, polecam zwykły tablet, czy nawet stary smartfon i na niego zainstalować sobie igo. Jak zainstalować, no to w Google można wpisać i Ci wyskoczy, gdzie to kupić, gdzie to klepnąć, co trzeba zrobić. Właściwie nie chcę konkretnie polecać, ale na z tego co wiem, no to na jednym z portali aukcyjnych też można pokupować urządzenia od razu z zainstalowaną tą aplikacją. Ja osobiście używam Lenovo tabletu i w tym Lenovo mam jakąś tam wersję tego igo, która według mnie jakoś działa. Ale jak mam być szczery, nie jest jakoś super bardzo cudowna, nie różni się dla mnie osobiście niczym od zwykłych nawigacji typu Google czy Google czy TomTom. Także tak to wygląda. I teraz powoli zaczyna się hardcore. Dlaczego hardcore? Bo jeżeli jeździsz przykładowo na systemie dwa plus jeden, czy na jeden, czy trzy na jeden. Chodzi o to, że jeździsz, zbierasz, robisz kabotaże, tam kręcisz się po Holandiach, Belgiach, Francjach, Włochach i cholera wie, gdzie się za tydzień jeszcze obrócisz. Wtedy dobrze byłoby mieć porządną nawigację. I w takiej sytuacji, właściwie tylko w takiej, polecam kupienie... Cicho, Janosik. W takiej sytuacji i właściwie tylko w takiej polecam zakup e, porządnej nawigacji. Czyli ja osobiście, jakbym miał kupywać, to kupiłbym sobie TomToma sześć dwa pięć zero, tak się nazywa ten model. Dlaczego? Dlatego, że po pierwsze ma trafika, ma fotoradary, te rzeczy jest dobrze mieć. Jeżeli weźmiemy właśnie ten model sześć dwa pięć zero, to ma on automatyczne, darmowe, czy darmowe, no płacimy za to, ale dożywotnie zagwarantowane właśnie fotoradary, zagwarantowane te trafiki, to wszystko chodzi, tam nawet siedzi karta SIM, to się łączy z internetem, jeżeli potrzebuję sprawdzić te korki, więc tutaj płacimy troszeczkę więcej, ale jeżeli planujemy używać tej nawigacji przez kilka lat, to nam się to po prostu zwraca. Garmina nie wiem, czy polecać, bo nie znam, nie używałem nigdy tej nawigacji, więc to kwestia wasza, czy wam pasuje ten system. Ja zawsze jeździłem na TomTomie, więc, więc po prostu chwalę TomToma. Może podsumujmy. Jeżeli jeździsz po kraju, Google zupełnie Ci wystarczy, czy Automapa, czy nawet najprostsza nawigacja Mio, czy Navitel, czy, czy jakiś stary na osobówki TomTom. Według mnie w zupełności wystarcza. No i oczywiście głowa, bo trzeba wiedzieć, co się robi na tej drodze. Jeżeli jeździsz po zachodzie bądź wschodzie, ale są to proste jazdy, typu na przykład jeździsz na Litwę, zostawiasz tylko towar i wracasz, to też jakaś super skomplikowana nawigacja nie jest Ci potrzebna. Tym bardziej taka skomplikowana dla ciężarówek, to jest według mnie wywalanie kasy w błoto, nie ma to sensu. Jeżeli natomiast jeździsz w systemie mieszanym, gdzieś tam plą-, plątasz się, błączesz, błączysz, błąkasz, błąkasz się gdzieś po krajach zagranicznych, z domu zjeżdżasz raz na trzy tygodnie i tam faktycznie masz co robić po tych krajach, chodzisz, szukasz tych różnych adresów, to wtedy dobrze jest zainwestować w porządną nawigację. I tutaj e, moja propozycja to albo dedykowana dla ciężarówek nawigacja, przykładowo, nie mówię, że to musi być ta nawigacja, ale ja osobiście kupiłbym właśnie e, sześć dwa pięć zero Tomka, Albo e, zanim, jeżeli bałbym się tej inwestycji, bo to jednak jest kupa hajsu, prawie dwa tysiące, e, to po prostu poszedłbym w igo, zainwestował w igo i zobaczył, potestował, jak ta nawigacja prowadzi. Ale tak szczerze, przede wszystkim najważniejsze jest to, aby rozsądnie myśleć nad tą całą drogą, zaplanować sobie tą całą trasę tak, jak my uważamy, że powinno być dobrze. To by było na dzisiaj na tyle. Dajcie mi znać, jakich wy nawigacji używacie i jakie sami polecacie. Także trzymajcie się, na razie, cześć.